Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Marcin i dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o grze Martina Wallace'a Rise of Empires, wydanej w Polsce przez Phalanx Games Polska. Jest to kolejne wydanie takie trochę polskawe, czyli mamy pudełko z angielskimi napisami. Na pudełku z tyłu będziemy mieli polską wkładkę, no ale ponieważ sama gra jest w zasadzie niezależna językowo, nie ma tutaj żadnych elementów na planszy z napisami, więc wszystko jest ok. Dostajemy fajne pomoce gracza, gdzie są opisane technologie, jakieś żetony, których będziemy używać w czasie gry, a także skrót przebiegu rozgrywki. Instrukcja jest bardzo ładnie przetłumaczona, napisana na bardzo grubym kredowym papierze, kolorowa, z mnóstwem przykładów. Jeżeli chodzi o samą instrukcję, to jest prawie dobrze napisana. No, Martin Wallace nie jest znany z tego, że pisze super instrukcje. Jest jedna, dosłownie jedna kwestia, która budzi jakieś wątpliwości, była wyjaśniana na Board Game Geeku na wiele różnych sposobów, przez nawet samego autora, ale to jest nieważne. Chciałbym tutaj opowiedzieć troszeczkę o samych zasadach, pokazać, jak gra wygląda, a wrażenia z rozgrywki będą w recenzji, do której będzie dołączony właśnie ten filmik na GamesFanatic, więc tam zapraszam. Co dostajemy? Po pierwsze dostajemy planszę świata, jest ona na tyle duża, ale nie aż tak, że nie mieści mi się cała w kadrze, więc będę Wam tutaj troszeczkę przesuwał. Dodatkowa plansza, gdzie będą rozstawione żetony w czasie gry, no, mnóstwo drewnianych kosteczek, wszystko w ogóle jest wydane na bardzo wysokim poziomie, żetony są bardzo, bardzo grube. Rzadko widuję takie w grach planszowych. Nawet żetony pieniędzy są na takim samym grubym kartonie, więc gra się bardzo przyjemnie. O czym jest gra? Sama nazwa sugeruje, że będzie to gra o imperiach, o tworzeniu imperiów, rozwoju naszej cywilizacji. W ogóle gra była zapowiadana jako gra cywilizacyjna, ale taka nie jest. Jest to raczej area control, rozstawiamy swoje wpływy na planszy. O tym więcej w samej recenzji, a tutaj tylko same zasady. Więc gracze po pierwsze mają swoje wojska, swoich ludzi, które będą rozstawiać na planszy, próbując zdobywać wpływy. Zdobywając wpływy w danym terytorium, no to po pierwsze zyskujemy punkty. Kto pierwszy oczywiście będzie miał ich więcej, druga osoba będzie dostawała ich mniej, a dodatkowo jeszcze za konkretnie niektóre z tych terytoriów będziemy dostawali jakieś dodatkowe zasoby. Mamy oczywiście właśnie pieniądze, mamy też dyski, takie czarne dyski zasobów, które będziemy mogli przehandlowywać na punkty albo pieniądze. Poza tym mamy miasta, właśnie żetony miast, może tutaj teraz troszeczkę przesunę. Żetony miast, żetony technologii, może właśnie tutaj odwrócę, terytoria, a także kafelki imperiów, które będą nam służyły do tego, żeby rozstawiać, wysyłać swoje wojska i walczyć. Sama gra jest podzielona na trzy ery. Pierwszą, drugą, trzecią. Im odpowiadają kolory. Taki najjaśniejszy jest to era pierwsza, czyli w pierwszej erze możemy się wstawiać tylko tutaj do Europy. Następnie w erze drugiej mamy taki ciemno, no, jasno-brązowy, tak? Możemy już troszeczkę większą część Europy podbijać, a także możemy zacząć kolonizować Ameryki czy Azję i później taki ciemno-brązowo-szary, jest to era trzecia. Odpowiadają też temu nowsze miasta, też oczywiście wszystko jest w kolorze odpowiadającym tym erom, tak samo z technologiami. Żetony imperiów też są potem odwracane i są troszeczkę inne, lepsze i tak dalej. Natomiast każda z takich er dzieli się na dwie tury. Turę A i turę B. W czasie tych tur będziemy wykonywać akcje. Tak naprawdę w czasie tury A, gdzie mamy, tutaj mamy taki specjalny box na zaznaczone, jakie akcje będziemy wykonywać. W czasie tury A wybieramy sobie jedną z pięciu akcji, którą chcemy wykonać, według jakiejś tam kolejności graczy. Wybieramy, tak? Czyli na przykład biorę technologię. Kolejny gracz też weźmie technologię. Na przykład ja znowu wezmę sobie handelek, kolejny gracz weźmie terytorium, ja znowu handelek. Oczywiście więcej, jeżeli gra się więcej osób, tutaj pojawia się troszeczkę więcej tych dysków. I tak gramy, mamy 6 akcji do rozdysponowania. Kończy się tura A, którejś z tam R. Jest oczywiście jakaś administracja, dostajemy punkty i tak dalej, i tak dalej. A następnie w turze B wykonujemy te akcje, które już wybraliśmy w fazie A, ale w odwrotnej kolejności. Idąc zgodnie z kolejnością, zdejmujemy dyski, oznaczając, że tą akcję chcemy wykonać, czyli niebieski gracz zdejmuje sobie, tu bierze żeton technologii. Cały haczyk polega na tym, że jeżeli na przykład jest kolor żółtego i chcę wziąć technologię, za każdy dysk, który jest Po jego, chwileczkę, lewej stronie musi zapłacić. Musi czymś zapłacić. Musi zapłacić pieniędzmi, żetonami zasobów, jedzeniem. To jest taki specjalny tor oznaczający ilość jedzenia, które posiada nasze imperium. Więc żeby wykonać tą akcję, jeżeli chcę ją szybko wykonać, będę musiał na przykład zapłacić 2 złota albo 2 jedzenia w dowolnej kombinacji. Również możemy płacić punktami. Więc tutaj jest fajny, fajny mechanizm, że po pierwsze musimy sobie zaplanować. Jeżeli wezmę dwie technologie w fazie A, to będę musiał wziąć dwie technologie w fazie B. No ewentualnie będę mógł zdjąć ten dysk i nie wykonać tej akcji, no ale to jest jednak strata akcji. Tak pokrótce, co dane akcje oznaczają. Więc po pierwsze możemy wziąć sobie jakieś terytorium. Mamy tutaj żetony terytorium. Chwileczkę, żebyście lepiej widzieli. Ich jest kilka rodzajów. Są wyspy, jakieś pola, lasy i każdy z tych terytoriów będzie nam coś dawało. W fazie administracyjnej, w fazie zbierania dochodów takie pole da nam dwie jednostki jedzenia i jedną kosteczkę człowieka. Nic w zasadzie za to nie płacimy. Niektóre z tych żetonów każą nam zapłacić. Na przykład jest to oznaczone takim czerwoną cyferką, każą nam zapłacić jedzenie, żeby wziąć ludzi. To kilka słów o grafice. Jeżeli nie mam się tutaj przyczepić do planszy, mi się akurat kolorystyka podoba, same miasta są ładnie wykonane, o tyle żetony terytoriów są za ciemne. Jest to wszystko tak troszeczkę bardzo niewyraźne. Nie widać niektórych tych cyferek, z niektórymi żetonami technologii jest podobnie. To jest w zasadzie jedna z rzeczy, do których bym mógł się przyczepić, jeżeli chodzi o wykonanie, że te grafiki na niektórych tych żetonach pan Czarny mógł się troszeczkę lepiej postarać, ale jest całkiem nieźle. Niektórym się ta bura grafika, kolorystyka nie podoba. Mi jest ok. Więc bierzemy takie terytoria. Takie terytoria już zostają nam do końca gry i będziemy z nich czerpać korzyści. Czyli to było wzięcie terytorium. Możemy też pohandlować. Jest tutaj taki specjalny tor, gdzie za pomocą tych żetonów czarnych dysków, które będziemy zbierać z planszy, z technologii, możemy je wymienić albo na punkty, albo na pieniądze. Po prostu stawiamy i zyskujemy od razu na przykład 5 kas. 5 zł. Kolejna rzecz, którą można wykonać, to jest wzięcie kafelka technologii. Po prostu wybieramy go sobie i jest. Te technologie różne rzeczy nam dają, pozwalają nam przemieszczać wojska, dają nam na przykład żetony zasobów za każdy terytorium lasu, które mamy. Bardzo dużo różnych, no może nie tak dużo, bo w kolejnych erach tak naprawdę są lepsze wersje tego już, co mamy.
Takie żetony, które nie wybraliśmy, na 4-5 graczy będą dalej możliwe do kupienia, aczkolwiek jeżeli będziemy chcieli wziąć z poprzedniej ery, to będziemy musieli coś zapłacić. Szczegóły. Na 2 i 3 graczy wszystkie żetony, których nie wybierzemy, wypadają z gry, więc to jest też fajny taki balans w ilości graczy. Troszeczkę ta rozgrywka inaczej wygląda na mniejszą ilość graczy. Kolejna rzecz to jest wzięcie miasta. Miasta to jest oprócz mapy, to jest główne nasze źródło dochodów w punktach. Takie na przykład miasto, żeby je wziąć, musimy zapłacić 2 jedzenia. I będzie nam co turę, na koniec tury dawało 1 punkt. Niektóre miasta będą potrzebowały, żeby je wyżywić, czyli będziemy musieli zapłacić jeden jedzenia, żeby zdobyć ten jeden punkt. Niektóre też potrzebują żetonów zasobów. W fazie B zdarzają się cuda, najczęściej są one specjalnie oznaczone. Och, o, właśnie. One dają nam jednorazowy zysk, ale za znacznie większą opłatę. Ale nie będzie, po prostu bierzemy te punkty i tyle, i możemy o nich zapomnieć. Jest to fajnie zbalansowane, te żetony mniej więcej dają tyle samo. Oczywiście niektóre są gorsze, żeby wszyscy nie mogli wziąć samych fajnych miast. Ale jest bardzo dobrze to wymyślone. No i ostatnia rzecz, jaką można zrobić, to jest wstawienie kostek na planszę. Czyli tutaj podbijanie imperiów, rozwój cywilizacji, czyli tak naprawdę kontrola terytoriów, walka o wpływy. Gracz wybiera jeden z tych kafelków, który oznacza, że możemy wstawić do jednego terytorium, dwóch, trzech, ewentualnie jeżeli mamy wodę, to możemy na przykład wstawić w Europie do Morza Śródziemnego. I właśnie z tą wodą, o której to jest właśnie ta kwestia, która jest taka najbardziej wątpliwa, szczególnie tu chodzi o nowe światy. I to wygląda tak, że gracz ze swoich zasobów, które ma, czyli na przykład z terytoriów, które pozyskał, bierze kosteczki, może się wstawić do dwóch sąsiadujących ze sobą sąsiadujących terytoriów, a w zasadzie sąsiadujących do tego, co już wcześniej miał. Jeżeli mam tak, no to mogę na przykład dostawić sobie tutaj dwie kosteczki, tu dwie, albo na przykład trzy, jeżeli mam. I ten żeton wypada z gry. Kolejna osoba może zrobić to samo i na przykład spróbować z nami tutaj powalczyć o wpływy. Dodatkowo można wykonać bitwę. Taka bitwa pokazuje lewa strona, pokazuje, ile jednostek traci osoba, która wywołuje tą bitwę, a tutaj ile osoba traci, z którą walczymy. Czyli w takim wypadku żółty mi się tu wstawia i mówi, że walczy ze mną w tym terytorium. On nie traci nic, ja tracę jedną kosteczkę. Więc tutaj jest taki element bitewny, rywalizacyjny. Są różne takie bitwy, na przykład ja tracę dwie, przeciwnik trzy. W kolejnych erach jeszcze są możliwości, w trzeciej erze na przykład wywołania dwóch wojen. Ale to w zasadzie jest wszystko. Po tym, jak wszyscy wykonają swoje akcje, zbieramy nasz dochód z planszy, wydajemy jedzenie na nasze miasta, dostajemy punkt. I w zasadzie to tyle. Tak gra się toczy przez trzy ery. Więc jak sami widzicie, nie ma tego w zasadzie dużo do tłumaczenia. Są czasami takie niuanse na planszy, ale mechanicznie jest to bardzo ciekawie wymyślone, szczególnie właśnie ta tutaj część wyboru akcji i ich potem lustrzanego odbicia, wykonywania ich jeszcze raz. Wymaga to ciekawego planowania. A już po więcej wrażeń z samego grania, z samej gry zapraszam do recenzji na GamesFanatic. Dziękuję i do usłyszenia.